Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Chcę wam pokazać pocztówkę, która pokazuje zamek Wartburg, na którym Marcin Luter ukrywał się i na którym przetłumaczył z Pismo Święte z łaciny na język niemiecki. I w piosence Kaczmarskiego jest też, są te słowa: w zamku Wartburg na stromym urwisku, gdzie tak wielkie przepaście i szczyty, wbrew mej woli, ach woli ucisku, wyniesiony nad boskie błękity Pismo Święte z wszechwładnej łaciny na swój własny język przekładam. I również jest: grzechy Rzym za gotówkę odpuszcza, lecz w moralnej się turza rozkoszy. Papież w zbroi w ubóstwie tkwi tuszcza, z których groszy katedry się wznosi. I również z tym ja walczę, ja mnich augustianin, moralności heretyk, to przytyk, lecz w stolicy wołają poganin, reformator, heretyk, polityk. Tak, papieską ja bullę spaliłem, on mnie wyklął, a mnisi śpiewali. To są urywki z tej piosenki, które pokazują właśnie rzeczy, które działy się na tym zamku, zamku Wartburg, Eisenach w Niemczech, gdzie Marcin Luter się ukrywał. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was, Piciu. Papa.